Cześć, Sebuś.
Siemaneczko. Dzisiaj mamy do zaprezentowania Chryslera Pacifica, 2017 rocznik, 3.6, 286 koni mechanicznych.
No co mamy?
Zamontowaliśmy tutaj instalację BRC Sequent Plug and Drive w kwocie na dzień dzisiejszy 5800 zł. No i co, pokażmy poszczególne części. Od lewej strony zaczynając mamy filtr fazy ciekłej z elektrozaworem, filtr fazy lotnej, wtryskiwacze gazowe, komputer po prawej stronie i reduktor jest pod akumulatorem. Także teraz zapraszamy do środka. Witam z powrotem. Zanim przejdziemy do środka, chciałbym tylko nadmienić, że zwrot instalacji nastąpi po przejechaniu 11 tysięcy km, a oszczędności na każde 100 tysięcy km będą graniczyć w okolicach 52 tysięcy. Przełącznik na życzenie klienta jest po lewej stronie.
No i jakie zbiorniki, powiedz?
Jeszcze pokażmy wlew, bo zaraz tam się otworzą drzwi. Wlew mamy z dokręcaną końcówką. I teraz pokażemy zbiorniki. Zbiorniki są dwa. Za drugi zbiornik jest dopłata 1600 zł. Tutaj mamy jeden, z drugiej strony mamy drugi. I zasięg na takich zbiornikach będzie graniczyć coś w okolicach zasięg? Zasięg. No, myślę, że z 300, 350.
Tak.
Litraż, jaki będzie dostępny, będzie około 60 litrów, także ja ze swojej strony dziękuję i zapraszam do Energy Gaz Polska.